Dzień dobry wszystkim hodowcom. Chciałbym tutaj zaprezentować znów kilka młodych z rozpłodu z super pochodzeniem. Tu chciałem zaprezentować szpaczka. Dwa gniaździaki będą, szpaki. Matka tego gołębia to jest inbred szpaka wiosny słynnego, ale ojciec to jest znów odkupiony od Boryczki na linię, zimbredowany zresztą na linię gołębia 59-79 szpaka Mędrysy tego. Co szpak to jest cała, ojciec to jest Boryczka, ale to jest kupiony od gołębia, od Mędrysy Pawła, a tutaj to jest matka inbred szpaka od wiosny, co posiadam kilkanaście gołębi w rozpłodzie. To jest jeden gołąbek, gołąbek o numerze 16774. Tu będą dwa gołąbki i tutaj drugi gniaździak 16691. To są dwa gniaździaki. Ładne związane gołąbki. Tak mówię właśnie, ojciec to jest od Boryczki odkupiony z 20 roku. Fajny gołąb. Rodowód bardzo mocny na tego szpaka 5979, a matka to jest inbred znów szpaka bezpośrednio od wiosny. Tutaj następnym gołąbkiem 16753, to jest połowy, to jest z inbredu Vos, matka Vos i ojciec Vos. Tam płynie wnuk z jednej strony, to on, ojciec jest z wnukiem Golda Vosa. To jest gołąbek o numerze 16753. Tu będą dwa gniaździaki, drugi będzie czerwony. O, to jest czerwony gołąbek o numerze 16757. To jest bardzo mocny inbred na Vosa 94. Tam w tych gołębiach płynie i mały Vos, i duży, bo posiadam w hodowli, tak jak zawsze nadmieniam, gołębie od Łepuchów, bardzo mocne inbredy. Tutaj pokażę następne gołąbki, ale tutaj posiadam też syna Golda Vosa. Też bardzo zimbredowany ten gołąbek jest.
Następnym gołąbkiem 16682 to jest, będą też dwa gniaździaki, takie dwa pstre, fajne gołąbki. Ojciec to jest kupiony Artura Frąckowiaka z Nowej Soli. To jest wnuk 241 tego ciemnego, słynnego rozpłodowca. Ale matka to jest wnuczka Dakara Wojciecha Handerka. To będą dwa gniaździaki. Drugi akurat tu będzie, o, na pewno. 16670, tak, to jest gniaździak tego gołąbka wcześniej. To jest Frąckowiak Artur razy wnuczka Dakara Wojciecha Handerka. A tutaj ten od Artura Frąckowiaka to jest wnuk do tego ciemnego super rozpłodowca 241. Bo matka ich jest białolotka niebieska. Tutaj następnym gołąbkiem 16564 to jest ojciec jego, to jest Szali, ten gołąbek też Szali, jak widać. Drugi będzie niebieski. Ojciec tego gołębia to jest bardzo zinbrydowany na Merksa Piotrka Wójcickiego, którego pozdrawiam. Może by mi wreszcie rodowody dosłał do tych dwóch gołębi, bo drugi rok i nie mam rodowodów do tych dwóch samców szali. To super kupiłem. Fajnie latają te gołąbki, bo widzę po lotach są w tej chwili dwa. I tu, a matka jego to jest Jansen z linii Arka Mazjarza. Tak. Z tych jansenowatych gołębi. To jest ten jeden szali. Drugi gołąbek to jest 16577. To jest, będą dwa gołąbki po baku 17, po imbredzie, bardzo mocnym baku 17 Łepuch. To będą dwa gołąbki, ale matka jego to jest z linii znów gołębia też z baka 17, ale znów była kojarzona na Szmaragda słynnego. To jest jeden gołąbek.
Następnym gołąbkiem 16561. To będą dwa gołąbki. Ojciec to jest imbret na Jana Hojsmana, ale matka to jest znów imbredem do Olimpijczyka 79 Mędrysy, co go kupiłem, odkupiłem trzy gołębie mam w hodowli od Boryczki. To jest słynny gołąb, bardzo zimbredowany na 79 tego Olimpijczyka Mędrysy, a tutaj jest znów Jan Hojsman, imbred. 16695, tak, to jest gniaździak właśnie tego też Mędrysy, Boryczki, po matce, po imbredzie, ale ojciec to jest imbred Jana Hojsmana. Fajne gołąbki związane, ten szeroki kuper ma. Tu będą dwa czarne gołąbki. 16594. To jest imbred Figo, bardzo mocny imbred Figo Tomka Nawrota, którego go pozdrawiam ze Śląska. Też mam kupę super gołębi kupionych od niego. Ale matka to jest czarna Ryśka Pawłowskiego z tego Belga czarnego. Sparowałem ich razem, bo tam jeden jest po lotach. Czarny białolot wyszedł. To jest jeden. I drugi gniaździaczek też czarny białolotek właśnie jest. 16581. To jest bardzo mocny imbred na Figo, olimpijczyka. A tych olimpijczyków z linii olimpijskich, tych wnuków, to mam bardzo dużo pokupywanych w hodowli. Następnym gołąbkiem 16579. 579, tak, to jest po imbredzie, ten drugi gołąbek po imbredzie Baka Baka 17, bardzo mocny imbred Baka 17, Łepuch, ale zarazem matka jego też po imbredzie Baka 17, ale imbred Szmaragda, też białolotka rzucił, bo ojciec to jest nakrapiany taki ciemnawy, ten szmaragd, a matka ich jest zresztą czarna. Ojciec niebieski, Bak 17. Następnym gołąbkiem 16 568 560, tak. To jest ten gniaździak szali Piotrka Wójcickiego, zimbredowanego bardzo mocnego szali. Tamten szali był, a ten jest, bo matka jego właśnie też na kuprze ma i białolotka niebieska z linii Jansenowatych, z tego Arkadiusza Mazjarza. To będzie samiczka, tamten samczyk widzę. Następnym gołąbkiem to jest 16 755. Tak. To jest imbred, ojciec to jest Cipo Benyka Stewenika, ale matka to jest znów oryginał Wiosna Jansen razy Leo Horemans od wiosny Andrzeja i Michała, którym im też dziękuję, bo się gołąbki powybijały u mnie i u kolegów z mojej hodowli. Tu będzie też gniaździaczek. Też to jest on, bo ten Cipo 16 562. Tak, to jest po Cipo gniaździak, bo ten Cipo to jest pstry, a matka to jest Jansen razy Leo Horemans 003 Olimpiada znów. Bazuję bardziej na olimpijczykach, bo tutaj tych z linii olimpijskich bardzo dużo gołębi u mnie w rozpłodzie, jak nadmieniam. Tutaj ksero mogę zrobić po oryginalnych gołębiach tych, to ksero rodziców, dołączyć karty. Następnym gołąbkiem 16 571. Tak, tu będą dwa gołąbki. Tu znów jest po synie Archidelesa Olimpijczyka, Damiana Olecha, którego też go fajnego gołąbka mi do rozpłodu sprzedał, gdzie są, latają te gołąbki. Ale matka to jest Jansen Tritsan Paterniaków, Tomka i Petryszyna.
Ryk też pozdrawiam. Dużą hodowlę mam od nich ustawioną w rozpłodzie. Tutaj chciałbym nadmienić, to już ostatnia para tych rudych od wiosny. Wyszły takie fajne gołąbki rudawe, bo tam zostawiam sobie dwa do rozpłodu. Następne, jak się wyklują, już nie będzie do sprzedania. To są rude, ostatnie gołębie, co posiadam od wiosny. Wydał taki bardziej ceglaty, bo samica jest inbredem do tego rudego, a samiec jest wnukiem do rudego. Ja to razem sparowałem, to jest bardzo mocny inbred na tego rudego od wiosny. Tam płynie, to jest 16563. To jest ostatnia para w tym roku z tych gołębi, bo nikomu już nie odsprzedam, bo tam sobie chcę zostawić do rozpłodu, bo jeszcze na jajkach siedzą. I tu jest następny gołąbek, to jest gniaździak tamtego. O. On tak rzucił taką barwę troszkę do matki, bo matka jest bardziej taka, a tamten ceglasty. O. Ładne związane gołąbki. Gołąbek o numerze 16569. Po lotach mam dwa do lotu dałem. Zostawiłem wczesny, jeden od domu mi odeszedł, jedna samiczka widzę z trzema konkursami jest na młode lota. Zobaczymy, jutro mamy piąty lot. W niedzielę czy jutro, bo to od pogody zależy. Piękny, to będzie samczyk. I tutaj jeszcze są trzy gołąbki. Tu będzie na pewno gołąbek 16587. 587. Tak. To jest po bardzo mocnym inbredzie Armando Wojciecha Handerka, ojciec, ale matka znów jest inbredem do słynnego tego Mercedesa w hodowli Wojciecha Handerka. To są troszkę młodsze mutki. Tu są dwa gniaździaki będą tych gołąbków. I tu drugi gołąbek właśnie po Armando słynnym. Jeszcze żółte piórka na główce.
Bo takich gołąbków jeszcze 16588. Nadmienię takich gołąbków w hodowli u mnie o takim i starszych tam jest pod wolierą. Jakby ktoś potrzebował, fajnie drga mu skrzydełko, no to mogę tam jakieś pary stworzyć. To jest ten drugi gołąbek Armando razy Mercedes. I ostatni gołąbek, bardzo też związany, to jest gołąbek o numerze 16580, tak. O, już widać po synie Archidelesa, Damiana Olecha, a matka Jansen, Tritsan, Paterniaków, Petryszyn, spółka. Bardzo ładne. I chciałem tu nadmienić, jakby ktoś chciał, kurier jest 160 zł do 6 gołębi. Mogę pary stworzyć. Ceny nie góruję za te gołębie. Jak ktoś chce większą ilość, inna rozmowa jest. Niech lepiej zadzwoni do mnie, niech nie pisze SMS, bo nie lubię odpisywać. No i pokażemy jeszcze za tydzień, może za dwa gołąbki, bo tam są jeszcze z Harda Krugera, ciemne, piękne gołąbki po podwójnej wnuce Jupitera z jednej strony te gołąbki po włosach, po Playboyu. No jest, wszystkich nie będę naraz pokazywał, bo to... Także zapraszam do oglądania filmu i dziękuję wszystkim, pozdrawiam, dobry lot. Dobrego lotu jeszcze życzę młodych.